Wydarzenia. Najbardziej wiarygodny program informacyjny w Polsce.
Magdalena Kaliniak, dzień dobry. Jest poniedziałek, 18 lipca. Ustawa o dopłatach do węgla jeszcze nie weszła w życie, już rząd będzie ją zmieniał. Polowanie na węgiel trwa.
Ludzie robią wszystko, żeby mieć czym palić i zapłacą każdą cenę.
Będziemy marznąć w zimę?
Tak, jest mało węgla.
Tego węgla na pewno nie zabraknie.
Szukanie rozwiązań i winnych w toku.
Jest w rządzie wojna węglowa?
Panie redaktorze, nie ma żadnej wojny węglowej. Jest trudne wyzwanie.
Wrażenie, jak gdyby chodziło dzisiaj bardziej o szukanie kozła ofiarnego, tego, kto będzie odpowiadał za klapę polityki rządu.
Jeśli będzie to 1,025.
Mam nadzieję. Trzymam za słowo.
Urlopowa szczerość prezesa NBP.
To jest w pewien sposób przekroczenie uprawnień prezesa Glapińskiego.
Rozmawiał też z osobą na temat konkretnego przypadku, tak, no to ja tu widzę tylko same plusy.
Lewandowski już trenuje z Barceloną w Miami.
Dla Barcelony to czas, żeby wrócić do gry i dlatego tu jestem, żeby pomóc Barcelonie być na szczycie.
Będą bezpośrednie dopłaty do węgla dla tych, którzy opalają nim swoje domy. Taki jest nowy pomysł rządu, ustaliły wydarzenia. Dopiero co uchwalona ustawa, która zakłada dopłaty dla składów, trafi do kosza, zanim zdąży wejść w życie. Teraz dopłaty mają przysługiwać klientom za 3 tony w wysokości 1000 zł za każdą. Cyprian Jopek.
Aleksander Dolecki musi kupić 6 ton węgla.
Koszt ogrzania tego domu przez całą zimę jest zabójczy.
To około 18 tysięcy złotych. Nie kupi tańszej tony za prawie 1000 złotych, bo ustawa o tańszym węglu, nim zaczęła działać, trafi do kosza.
Uderzeniem się w pierś jest to, że będziemy przygotowywać korektę tego projektu.
Rząd na Śląsku. Premier rozmawiał dziś z ministrami i prezesami państwowych spółek węglowych o planie B. Dopłatach do węgla bezpośrednio dla gospodarstw domowych.
Wraz z dopłatą ze strony państwa można by było znowu zmieścić się we w miarę przyzwoitych cenach do 3 ton zakupu na ten sezon.
Z naszych informacji wynika, że zamiast niższych cen w składach będzie dopłata. Po około 1000 zł za tonę do 3 ton węgla. Wszystko wskazuje na to, że będą dla wszystkich palących węglem, niezależnie od dochodów. Rząd dopracowuje szczegóły.
Prawdopodobnie jutro będziemy przekazywali kompleksowy komunikat.
Poprzedni pomysł nie dał się zrealizować, bo był nieopłacalny dla prywatnych składów węgla mimo państwowej dopłaty.
Sygnalizowaliśmy ten problem jako pierwsi.
Rachunek zysków i strat tłumaczy przedsiębiorca.
Mam wrażenie, że nie byliśmy. Węgiel po 996 zł, dopłata wynosi 1070 zł. W sytuacji, gdzie już koszt węgla dla firmy handlującej węglem na placu to jest w granicach 2,5-2800 zł. Więc w jaki sposób taka firma miałaby w taki program wejść, do którego z założenia na dzień dobry dokłada między 500 a 800 zł, czasami więcej?
Absolutnie rozumiem, że każdy skład węglowy jako prywatny przedsiębiorca kalkuluje swoje Swoje rachunki w taki sposób, aby było to jak najbardziej opłacalne.
Opozycja uważa, że rząd powinien przewidzieć problem.
Wychodzi uśmiechnięty premier i mówi: węgiel będzie po 1000 złotych za tonę. Idź i kup. Panie premierze, niech pan mi kupi.
I ten rozjazd pomiędzy oficjalną propagandą a rzeczywistością będzie dla PiSu zabójczy.
W trudnych sytuacjach trzeba działać. Nie wszystko da się w trudnej sytuacji też naprawić i wszystko zrobić.
Naprawa w tym przypadku ma być ekspresowa. Rząd chce przesłać do Sejmu poprawione przepisy jeszcze w tym tygodniu. Cyprian Jopek, Wydarzenia.
Klienci gorączkowo szukają węgla, a politycy winnych kłopotów z jego kupnem. Wygląda na to, że obwinianie jedynie Putina nie wystarcza. Węgiel jest kalorycznym politycznym paliwem, które spory nakręca, napędza nawet w samym rządzie. Marcin Fiołek.
Jak pan myśli, będziemy marznąć w zimę?
To jest tak, Tak, jest mało węgla.
Kilkunastogodzinne kolejki przy kopalniach i rządowe odprawy w trybie pilnym to dowód, że węgiel, a w zasadzie jego brak, jest dla rządzących zmartwieniem numer jeden.
To jest podstawowy ból głowy, żeby ten węgiel rzeczywiście był.
No mamy rzeczywiście z tym problem.
Trzeba to uczciwie powiedzieć, że to będzie trudny czas.
Na ten trudny czas, zdaniem opozycji, rząd powinien przygotować się wcześniej i reagować tuż po rosyjskim ataku na Ukrainę.
Jesteśmy bardzo zaniepokojeni tym, co rząd polski robi, a raczej tym, czego nie robi. To jest jakaś totalna amatorszczyzna.
Czy to nie jest tak, że rząd polski powinien być przewidujący?
To są kolejne działania, które są podejmowane i kolejne odprawy. Ten temat nie zaczyna się przecież dzisiaj.
Sprawą węgla zajmują się ministrowie klimatu, aktywów państwowych i kancelaria premiera. Dziennik Gazeta Prawna napisał, że jeszcze w marcu resorty alarmowały szefa rządu o możliwych problemach z ceną i kupnem surowca. Ale państwowe spółki i agencje nie sprowadziły węgla tyle, ile trzeba, tłumacząc to wysokimi kosztami i możliwym oskarżeniem o działanie na szkodę firm. I stąd dodatkowe polecenie wydane przez premiera 13 lipca, by spółki kupiły węgiel, nawet jeśli będą na tym stratne.
I to jest dodatkowy instrument działania, żeby to współfinansować w określony sposób z ustawy o zarządzaniu kryzysowym. I to jest kolejny etap, a nie pierwszy etap, ale faktycznie trzeba będzie wyciągnąć wnioski.
Sprawia to wszystko wrażenie, jak gdyby chodziło dzisiaj bardziej o szukanie kozła ofiarnego, tego, kto będzie odpowiadał za klapę polityki rządu.
Jest w rządzie wojna węglowa?
Panie redaktorze, nie ma żadnej wojny węglowej. Jest trudne wyzwanie, które trzeba podjąć, które wywołuje emocje. To i pojawiają się napięcia.
Wyzwanie jest ogromne, bo po embargu na rosyjskie surowce o każdą tonę węgla z Kolumbii czy Mozambiku biją się wszystkie kraje Unii.
Polska potrzebuje importu węgla dzisiaj od 8 do 10 milionów ton. A aby zastąpić energię, która była produkowana z gazu ziemnego, potrzeba dodatkowych 50 milionów ton w skali całej Unii Europejskiej.
Tak duża konkurencja podnosi i tak wysokie koszty. W ciągu kilku miesięcy cena węgla z importu wzrosła sześciokrotnie.
A gdy węgiel uda się wreszcie kupić, pozostaje problem logistyki.
To są ograniczenia z możliwościami przeładunkowymi polskich portów. Po trzecie, rozwiezienia węgla w tak krótkim czasie po terenie całego kraju.
Zdaniem ekspertów, aby do jesieni wypełnić naszą lukę węglową, do Polski powinny 3 razy w tygodniu wpływać statki wypełnione surowcem. Wtedy ostatnim problemem pozostanie rozładunek węgla i dostarczenie go koleją do składów.
Dzisiaj to zadanie otrzymał również pan minister Andrzej Adamczyk, który odpowiada za infrastrukturę.
Chcę powiedzieć tak samo jak wcześniej, że tego węgla na pewno nie zabraknie.
Czasu jest coraz mniej, a ta obietnica premiera, jak żadna inna, zostanie zweryfikowana bardzo szybko.
Chcę powiedzieć.
Marcin Fijołek, Wydarzenia.
O braku węgla także w gościu wydarzeń. Bogdan Rymanowski będzie rozmawiał z byłym wicepremierem i byłym ministrem gospodarki Januszem Steinhoffem. W programie także generał Jarosław Stróżyk, były wiceszef wywiadu NATO. Europa szuka nie tylko dodatkowego węgla, ale i gazu na wypadek całkowitego odcięcia rosyjskich dostaw. Stąd plan Brukseli. Urzędnicy namawiają nas, by zimą w domach utrzymywać temperaturę do 19 stopni, a latem od 25. Pytanie, czy to wystarczy. W Berlinie jest Tomasz Lejman. Tomku, w Niemczech największym problemem jest gaz. Czy jest plan B na wypadek, gdyby go zabrakło?
No to przede wszystkim oszczędzanie, czyli Niemcy chcą pójść śladami właśnie Komisji Europejskiej i namawiać zarówno prywatne osoby, jak i firmy do tego, aby gaz oszczędzać. Ale to oczywiście nie wystarczy. No i najważniejsze pytanie, co wydarzy się po 21 lipca, kiedy to teoretycznie powinna zakończyć się przerwa techniczna, jeżeli chodzi o Nord Stream 1. Niemcy przypuszczają, że Rosjanie jednak gazu nie odkręcą i może pojawić się problem, dlatego trzeba będzie szybko organizować gaz z innych krajów. I tutaj mowa o zwiększeniu importu, na przykład z Belgii, Holandii czy też z Norwegii. No i pod koniec roku ma być gotowy gazoport. Ale teraz przede wszystkim kluczowe pytanie, w jaki sposób zabezpieczyć Niemców przed wysokimi cenami gazu, bo tutaj pojawiają się informacje, że już jesienią gaz może być trzykrotnie wyższy, a to oznaczać będzie, że firmy produkujące na przykład nawozy, leki czy też farby będą musiały podwyższyć ceny, co oznacza zwiększenie inflacji, a zwykli ludzie będą mieli problem, by zapłacić po prostu rachunki za ogrzewanie i ciepłą wodę.
Z Berlina Tomasz Lejman, bardzo dziękuję. Oglądają Państwo główne wydanie wydarzeń.